Witam wszystkich w moim nowym filmie. Woda na kawę już się gotuje, więc czas na nowy film. Teraz musi to trochę przestygnąć, bo kawa będzie rozpuszczalna. Przetestuję sobie moją kuksę. Praktycznie rzecz biorąc, podeschła już ona. Chociaż jeszcze delikatnie, można powiedzieć, czuć ten bądź co bądź jak dla mnie nieprzyjemny zapach tego oleju. Zobaczymy. Pojemność wyszła no 2/3 szklanki, może jakieś 180 ml z tego wyjdzie. Łyżeczka też mojej konstrukcji. Oczywiście. <laughs> Idzie to pomału, coraz lepiej. O, trochę wyjdzie to mocnawe chyba. No i zobaczymy. Byłem dzisiaj na grzybach. Resztki już grzybów są. Nawet trochę znalazłem. Maślaków, podgrzybków zwłaszcza. Ale dosłownie 3/4 robaczywe, niestety. No miseczka się uzbierała na sos. Ostatni w tym roku na pewno. Najwyżej dodam jeszcze kilka pieczarek, żeby było troszkę więcej. Kurde, za dużo tego nalałem. No trzeba się nauczyć z tym obchodzić. Niestety, to nie jest kubek. Ale jak patrzyłem te kupne, to też się mało mieści, bardzo mało. Po 100-150 ml, to co to jest 100 ml? Tam jest dwa łyki kawy. No zobaczymy, czy to nie będzie miało jakiegoś posmaku dziwnego. <laughs> Dziwnie się z drewna pije, powiem wam. Nie, smak jest w porządku.
Ale picie z drewna przynajmniej nie parzy w usta, jak jakikolwiek tego typu metalowy kubek. Mam taki metalowy okrągły do tego kompletu, można powiedzieć. No to z tym trzeba uważać. A z kuksą nie. Nie, w porządku jest. Da się z tego pić. Da się tego używać. Gdzie wszystko mam? O, wszystko, nie wszystko. Ale parę rzeczy mam swoich. Kuksę, łyżeczkę, nożyk. Pięknie się ta olcha prezentuje. Wczoraj go jeszcze przetarłem kropelką oleju wazelinowego. No, to jest bodajże olcha czarna. Super efekt. Nóż też w całości robiony przeze mnie. Mam tutaj do tego chałwę, więc sobie przekąszę. Oczywiście otworzę tym nożem, jak żeby inaczej. I co tu by wam jeszcze powiedzieć? Mówca, że mnie żaden. Jeszcze pewnie słyszycie w tle, albo i nie, bo ta kamera ma może słaby zasięg. To jest blisko torów i bez przerwy jakieś pociągi jeżdżą, drezyny, jakieś inne cuda. Także prezentuje się to klimatycznie. Taki zestawik własnej roboty. Niby wiele niedopracowań i tak dalej, ale cieszy, że da się coś takiego samemu zrobić i wykorzystać. Po prostu, że jest to funkcjonalne. Stoi, pić się da, nawet gorące bardzo napoje. Ten olej to jest konkretnie olej lniany, ale dla plastyków, oczyszczony. Taki kupiłem, taki polecali kiedyś na jakimś forum. Trochę może ma mniejszy, taki nieprzyjemny dla niektórych, dla mnie przynajmniej zapach. To nie zmienia faktu, że on strasznie długo skrystalizuje. To trwa do pełnego takiego 100% wyschnięcia, to mogą minąć miesiące wręcz. Ale jak już się zrobi tak jak na tym nożu, absolutnie nie da się wyczuć żadnego zapachu. Jest to zabezpieczone. Tu poszło kilka warstw tego oleju. Aż praktycznie przestał wsiąkać. No i na pewno wazelinowego też używałem. Ale po prostu oleju. Ale do takich rzeczy spożywczych to tylko lniany, bo po prostu to jest olej spożywczy. Nie jest trujący.
W zasadzie tyle. Co ja wam powiem. Manierka, ta menażka, ten kubek. To jest bodajże MFH. Pasuje idealnie do oryginalnego kontraktowego pokrowca. Za parę złotych dosłownie kupiony. I do tego butelka, chyba najlepsza, jaką można kupić. Jak to było? Oasis? Nalgene? Nalgene. Made in USA Black Hawk. Tak. Ta kamera nie złapie tych napisów, więc nie będę pokazywał. Zestaw bardzo fajny. Polecam każdemu. Przy okazji kolejna ciekawostka, której używam, która się sprawdza, można kupić za grosiki. Taka oto torba. Jest to torba, kojarzycie na pewno OP1, taki strój przeciwchemiczny. To był używany kiedyś w wojsku, a przed nim, bo to jest przed nim, też był inny taki gumowy. Torba ma piękne guziki z orzełkiem. I według pieczątki, nie złapię tego, kamera nie ma szans, zresztą tu się trzeba wczytać. Zakład numer 105, pierwszy gatunek, 19 czerwiec 73 roku. To jest produkcja kupione za 10 zł, 12, 8, coś w tym stylu. Około 10 zł. Sprawdza się bardzo dobrze. Czy może trochę więcej, no ale na pewno nie dużo więcej. Sprawdza się bardzo dobrze. Jakieś krótkie wypady do lasu. Do tego. No to w sumie tyle. Nie będę przedłużał na siłę, bo nie wiem, co tu jeszcze powiedzieć. Także, powiem jeszcze, że robienie takich, jeszcze miałem pokazać Wam dwie nowe łyżki, takie większe, naprawdę super wyszły, lepiej niż ta, ale zapomniałem je wziąć. No mniejsza. Ale praca taka w drewnie naprawdę daje mi dużą satysfakcję. Tu się z Wami żegnam. Do następnego filmu.